Mikado zorganizowało mi również tutaj eskortę, tak jak widać z tyłu. Chłopaki mi tam torują drogę. Ściśle tajne informacje odnośnie nowości Mikado na 2022 rok. Chciałem podziękować za zorganizowanie tego spotkania ekipie z Mikado. Róbcie drogę, chłopaki, jadę za wami.
Feeling like I'm Batman, riding like my last chance. This Gotham City, you could go and call me Batman. I roam the night, saving hoes that are enemy. Louis belt 'em out, compare a couple your utility. You see what time it is? It's time to buy the wall. 'Cause these fine ass girls came from mighty far. And these local ass ratchets just gotta have it. I call the rappers ass bouncing, 'cause all these carrots. Feeling like I'm Batman, riding like my last chance. This Gotham City, you could go and call me Batman. I roam the night, on the night, on the night, on the night, ice, ice, ice. Blaze the fuck up.
Jest mi niezmiernie miło Was wszystkich tu zobaczyć. Bardzo się cieszę, że udało nam się spotkać. Z tego miejsca chciałbym podziękować mojemu teamowi marketingowemu, czyli Kamilowi, Łukaszowi i Damianowi, za to, że włożyli swój wkład w ten dzisiejszy wieczór i że pomogli nam wszystkim tutaj zorganizować to wydarzenie. Życzę Wam udanej zabawy, korzystajcie z tego, co jest przygotowane, no i miłego wieczoru. Brawo! Łukasz, włącz muzykę. Zaśpiewaj! Nie! Nie!
Dokładnie tak jak słyszeliście, znajdujemy się w siedzibie Mikado, w siedzibie głównej i w tej chwili pokaz nowości na 2022 rok. Nie brakuje tutaj znanych osób. Czyli tak, nie brakuje znanych osób, akurat w tej chwili jeszcze ich tutaj nie ma, ale dzisiejsze spotkanie tak naprawdę na mega luzie. Zostaliśmy zaproszeni, zarówno ja, jak i Kamil z kanału ML Pike Time, jak i Maciej z kanału CK Fishing Team, jak i tam z tyłu doskonale poznajecie Tomka Fishing with Ace. Jest kilka osób, które na pewno kojarzycie z internetu, natomiast my wszyscy jesteśmy wędkarzami, my wszyscy sami interesujemy się tym właśnie, co firmy mają do pokazania i dzięki temu, że prowadzimy swoje kanały, wy macie możliwość obejrzenia tego troszeczkę szybciej niż sami trafilibyście do sklepu, troszeczkę więcej niż sami mielibyście okazję przebrać w sklepie. I dzięki temu, że prowadzimy te kanały, mamy możliwość po prostu porozmawiać chociażby z osobami, które się tym zajmują, zapytać o rzeczy, które być może was również interesują i myślę, że to ma największy sens. Mikado przygotowało mnóstwo takich cukierków. Chłopaki w tej chwili oglądają pływadełko Belly Boata.
Bardzo fajny czarny kolor.
Do spinningowania samemu.
Do spinningowania samemu.
Zostaw mojego Belliboka.
A to jest twój <laughs> zamówiony.
Mają w styczniu, więc ponoć, tak więc biorę tego.
Od stycznia w sprzedaży. Słuchajcie, jest tego mnóstwo generalnie. Przez wędki, przynęty, mamy tutaj spławik, mamy tutaj feeder, oczywiście spinning, a tam nawet opcja z karpiarstwem.
Tylko to jest dobre, ale
Daj do góry. No jest fast na pewno, nie?
Jest bardzo lekka, wiesz?
Proszę. Ale to może być nawet jakiś sandacz na lekko, bym powiedział. Bardzo szybki kij, bardzo szybko gaśnie, nie? 2,08, 5,28, czyli wcale nie taka najsłabsza wersja też, nie? Bardzo fajny kij. No, bardzo, bardzo fajny kijek. To jest SkyDream, to jest nowość czy kontynuacja?
Rozszerzenie nowości 2022, bo w tamtym roku już nowość na 2021 rok były modele dwuczęściowe i tam były trzy wędziska.
Okej.
W tym roku wypuściliśmy tak jakby uzupełnienie tamtej serii jako wędki jednoczęściowe. 2,08 ciężar wyrzutu do 12.
Czyli wcześniej nie było jednoczęściówek.
Nie było jednoczęściówek.
Okej.
Teraz są dwie jednoczęściówki do 28 i do 12 i trzy nowe ultralighty.
Mhm. A z tych dwuczęściowych, które już były, jaki jest najmocniejszy i najdłuższy?
Tutaj są z tamtego roku, tak? Dwuczęściowe. 2,29, 2,13.
Designem się nie różnią.
Jeżeli chodzi o te sandaczowe wędki, nie.
Okej.
Jednoczęściówki są w tym samym designie. Teraz nowe ultralight, jest zmieniony design.
Ale piękne wędki.
Jest inny uchwyt kołowrotka. Tu jest uchwyt kołowrotka Fuji VSS.
Spoko.
Taki trochę od góry, tak, tak.
Dokręcane od góry, od góry.
Tu jest gwint jest dobrany takiej długości, że jak włożymy kołowrotek, ten pierścień nam nie przeszkadza, jest to idealnie spasowane. Designowo mniej więcej jest podobnie, utrzymana jest kolorystyka w tych samych kameleonach i tak dalej. Przelotki tutaj mamy tytanowe siki.
Siki, okej.
W tych mamy tytanową ramkę i wkładka Torzite, tutaj mamy siki.
Okej, ale to są Fuji czy Fuji?
Fuji.
Fuji.
Tutaj dlatego wprowadziliśmy tą serię Ultralight. No to są typowe okonióweczki.
A to już taka wykałaczka.
Tak.
I tu mamy wersję,
1,80 m do 4 gramów, 2,07 do 7, 2,24 do 9 gramów.
czyli do 4 gramów to jest ta najdelikatniejsza wersja, ale wciąż wędka można byłoby powiedzieć, że jakoś szybka.
Tak.
Taka kosa okoniowa.
Zdecydowanie wędki, tak. 1,80 m i 2,24 są wędkami najszybszymi.
Ta pośrednia długość 2,07, ona jest troszkę zwolniona, jest troszkę inaczej stworzony jest blank, przede wszystkim w dolniku. On pracuje dużo głębiej podczas holu ryby. To jest ten pośredni.
Jasne.
Jest to wędka bardzo szybka, ale troszkę wolniejsza od modeli 1,80 m i 2,24 m. Tutaj ten dolnik delikatnie już zaczyna pracować, tak.
Jasne. On będzie pracował pod rybą.
Tą wędką osobiście łowiłem najdłużej. Ja wolę właśnie, jeżeli chodzi o łowienie okoni, troszkę wolniejsze kije, które głębiej pracują.
Jasne.
Jest lepiej, tak.
Lepiej trzymają, amortyzują rybę też.
I szczególnie mam sporo, w moich łowiskach jest sporo przyłowów szczupakowych i wolę, żeby ta wędka głębiej pracowała podczas tego przyłowu, żeby to lepiej trzymało rybę.
Jasne. Pewnie. I jako Skydream, bo sama nazwa, no już godnie, to jest najwyższa seria wędzisk, czy macie coś wyżej jeszcze od Skydreama w tej chwili?
W tej chwili, jeżeli chodzi o technologicznie i tak dalej, to jest najwyższa nasza seria. Może z nią konkurować seria Kendo Shine.
Okej.
Kendo Shine to są typowe wędki sandaczowe. Jeden model jest taką mocną okoniówką, też bardzo szybkie wędki, tylko tam są z wklejaną szczytówką.
Okej, czyli tu mamy puste wędki, tam są wklejki.
Tu są tak.
Ale wklejki znowu z kolei chyba bardziej mi się kojarzą z okoniem, a pusta wędka mimo wszystko to będzie sandacz, to będzie gdzieś tam szczupak oczywiście, ale sandacz jak najbardziej. Tak, pytanie, czy ktoś woli patrzeć na kija, czy czuć branie w ręce, wtedy ta pusta wędka ma większy sens. Bardzo piękne wędki generalnie, od razu rzucają się, design fantastyczny i pierwsze co jak się weźmie do ręki, no to jest kosa, to jest kosa, to nawet nie wiem, czy to fast, czy już ekstra fast.
Ekstra fast zdecydowanie.
To już są ekstra fasty. Dzięki wielkie w takim razie za odpowiedzi na te wszystkie trudne pytania.
Proszę bardzo.
Będę się musiał poważnie zastanowić, ale to na następny sezon. Zresztą one chyba wchodzą dopiero 2022, czy już są w sprzedaży?
Jeżeli chodzi Skydreamy, te dwuczęściowe oraz jednoczęściowe już są w sprzedaży.
Skydreamy.
Już można je gdzieś nabyć w naszych jakichś tam partnerskich sklepach.
Okej.
Ultralighty okoniowe jeszcze nie. To jest nowość na następny rok. Myślę, że marzec, luty zaczną się pojawiać w sklepach.
Będzie czym łowić na wiosnę w takim razie.
Będzie czym łowić.
Dzięki wielkie. One mają 3,5 cm, czyli typowo okoń, typowo na wiosnę, kiedy są te ograniczenia w długości przynęt.
Tutaj masz podobnie. Też na okonki.
Tutaj też będzie okoń, ale już troszeczkę grubiej. A to jest Goliat. Ja mam magny w domu. To jest podobnie, ale jest inny ogon.
Zastanawiam się, skąd ta dziura?
Żeby pływało. A ja mam takie.
Tylko że te są chyba większe kozaki jeszcze, nie? Oj tak.
Tak, to są dużo większe.
Oj tak, to jest 22 cm, a tu jest chyba 18. Tak, a tu są osiemnastki. Idziemy do Emela, on teraz będzie nam opowiadał o produktach firmy Mikado.
Tak, witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Emel.
Big Slide, czyli coś, co zrobiło u Ciebie mega robotę.
Tak.
I oddałeś na konkursie, taki jesteś dobry dla swoich widzów.
Tak jest.
Ja bym nie oddał osobiście. Nie no, też bym oddał, ale gdybym miał dwie.
Szukam tej, którą miałem, ale nie znalazłem. <laughs> No i zobacz sobie. Kijek.
Tak, ale taką miałeś właśnie?
Tak, tylko że to miałem bodajże do 8, a to jest do 9, ale muszę to sprawdzić, do ilu miałem.
Ale jest bardziej miękka niż ta, co przed chwilą mi pokazywałeś.
Zdecydowanie, to jest, wiesz, zupełnie co innego. Ja ją miałem sobie pod okonie kupioną.
Ale to już widzę.
No i wiesz co, to jest bardzo budżetowy kij, bo wszyscy 95 albo 6 zł.
A ile za nią dałeś wtedy? Poniżej stówy.
Poniżej stówy, bo to chodziło o to, żeby pokazać,
Ale no.
chodziło o to, żeby wiesz, pokazać alternatywę na wędkę znanej marki.
Okej, rozumiem. Tylko że to już nie jest fast. To jest taki moderate, nie?
Nie, to już jest, to jest trochę inna wędka, ale na okonie, wiesz, to bardzo fajnie, fajnie pokazuje, fajnie czuć i zarąbiście trzyma rybę, nie? Bo ładnie się łowi. Gdybym miał na lat tyle, jak ja zaczynałem łowić i miałem opcję, żeby stówę wydać na taką wędkę, jak za taki hajs, to ja bym brał w ciemno, nie? Dlatego jak mi ktoś pyta się, czy brać ten,
Ale to jest alternatywa do co?
to
Do Microflexa na przykład? Od Dama?
nie, no to już też, to jest niższa półka, to jest bardziej Grey Streama, nie?
Okej. Czyli pod Jacksona Greystreama.
Tak uważam.
Czyli Jackson Greystream, Mikado Big Slide.
A
Jeśli się zastanawiacie nad Greystreamem, to weźcie pod uwagę Mikado Big Slide'a właśnie w takiej opcji okoniowej. Pytanie tylko, czy to tylko okonie, czy szczupaki też na przykład?
wiesz, to chyba też, ale znaczy, no to wiadomo, to daje sobie radę do takich wymiar plus wymiar delikatnie, to daje radę, bez problemu.
Ale miałeś przyłowy? Miałeś przyłowy, nie? Coś tam siadało. Spoko.
Tutaj wiem, że są też jeszcze inne, na pewno jest do 15 gramów, a mi się wydaje do jakiejś cięższej, no to masz 25 na przykład.
Ale to już... Ale 25 już będzie fastem?
No ta już jest szybsza.
Już będzie szybsza, nie? Ale to widać po niej właśnie, po pracy, jak szybko gaśnie.
Ta już jest też, no jest jest.
Chodź ją ten. Chodź ją złamiemy. No, ładnie. Elegancko. I to jest wędka w budżecie do stówy. Jakoś zachowana, także Mikado Big Slide. Wejdźcie sobie do Emela też, w takim razie zobaczycie na pewno na jego filmach. Tutaj wam wrzucam, wyświetla wam się kanał Kamila.
Sorry.
To nie było, że nie wchodźcie, tylko No myślę, że są osoby, które rzeczywiście tam w okolicach tej stówy, bo to są takie przedziały, nie? Jak ludzie pytają o wędkę na spinning, to przeważnie wędka do 100 zł, wędka do 200, do 300, tak.
Tak. Są takie standardowe granice, których wiesz, przekroczysz albo nie i tyle.
I to są równe stówy przeważnie. Właśnie ludzie się pytają, czy to ma być wędka do 100 zł, czy do 200 i w tych przedziałach cenowych po prostu da się znaleźć coś fajnego.
A najlepsze to jest? Dołóż mordo 5 dych i będziesz miał dużo lepszą wędkę.
Tak, dołóż ogólnie 500 zł i będziesz miał więcej opcji, nie? Dołóż kolejne 1000 i jeszcze będziesz miał więcej opcji. Także za stówę da się znaleźć fajną wędkę i u Mikado właśnie będzie to Big Slide, tak jak tutaj widzicie. Przekrojowo na pewno mnóstwo opcji do wyboru, jeżeli chodzi o CW, jeżeli chodzi o długości, także znajdziecie coś dla siebie.
Jestem pod wrażeniem trzymania pewnej linii na stałe. Że jest to, nie widziałem nigdy, z całym szacunkiem dla panów, profesjonalizm w podejściu do sprawy.
Chociażby dla takich momentów warto było tutaj przyjechać. Pan Jacek Kolendowicz, wędkarz, legenda, old school, ale w takim dobrym znaczeniu tego słowa, czyli jak czytać rzekę, jak znać zachowania ryb i na tym bazować, a nie na echosondach, najnowszych przynętach, super świetnym sprzęcie. Chociaż to spotkanie jest głównie po to, żeby poznać właśnie bardzo fajny sprzęt, bardzo fajne rzeczy. Natomiast mega się cieszę, że trafiłem tutaj, bo chociażby fakt tego, żeby postać chwilę, posłuchać, jak pan Jacek Kolendowicz przekazuje swoją wiedzę, jakby nie patrzeć, nam, młodszym pokoleniom wędkarzy. Tak jak mówię, old school, ale w najlepszym możliwym znaczeniu tego słowa. Ja wracam jeszcze posłuchać, bo każda sekunda w tym momencie jest mega cenna i coś fantastycznego. Nie przerywam też, także wyłączam na ten moment kamerę. Żałujcie, że was tutaj nie ma. Naprawdę świetna okazja, żeby poznać fantastycznych ludzi. Wszystko co dobre szybko się kończy, prawda?
Tak jest, dokładnie.
Ale to jeszcze nie koniec. Natomiast koniec naszej wizyty tutaj w siedzibie głównej Mikado. Mnóstwo nowości. Na pewno dużo jeszcze z tych produktów, z tych artykułów zobaczycie na testach, na moich filmach i nie tylko u mnie, ale również na innych kanałach wędkarskich. Maciej z TK Fishing Team tam cały czas celuje aparatem. Tutaj Dawid z kanału Fifen Wędka, Marcin wędkuje z Marcinem i Bigfoot, który przechodzi.
Siema, siema.
Jeszcze raz wielkie dzięki dla Mikado za zorganizowanie spotkania. Na pewno jeszcze nie raz wrócę. Łomianki pod Warszawą, fantastyczne miejsce, mega atmosfera była wczoraj. Jeżeli wybieracie się również na ryby, to oczywiście połamania nad wodą i przyjemności, i relaksu, i dobrej zabawy. Do zobaczenia, na razie, hej.